Cześć siemanko, to znowu ja, Nati. I z racji tego, że jest weekend, chciałem nagrać dla Was kolejny film na kanale. No i to będzie taki w sumie luźny filmik, ale pomyślcie. Nie macie co robić, nudzicie się, siedzicie w domu, a jest ładna pogoda. Obejrzyjcie ten krótki filmik, a na pewno to Wam pomoże, żeby miło spędzić dzień. Przechodzimy do filmu.
Słuchajcie, przed chwilą byłem na autodromie i było super. Jesteśmy teraz na Błoniach i tak jak widać, często rozstawiają się tu koncerty, a także tak jak widać wesołe miasteczko, dlatego było warto.
Dlatego mam nadzieję, słuchajcie, że taki krótki filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa!